Młodzi szczypiorniści PMOS-u Chrzanów po emocjonującym dwumeczu z Kusym Kraków awansowali do ćwierćfinału Mistrzostw Polski.
Juniorzy młodsi PMOS-u Chrzanów w tym sezonie rozgrywek piłki ręcznej zaprezentowali się bardzo dobrze i po wywalczeniu 16 punktów zajęli drugie miejsce w lidze. By awansować do ćwierćfinału, podopieczni Pawła Rokity musieli jeszcze wygrać dwumecz z zespołem Kusego Kraków. W pierwszym wyjazdowym spotkaniu w Krakowie zawodnicy PMOS-u przegrali 25-31 i u siebie musieli odrobić sześciobramkową stratę do rywala. Od początku czwartkowej rywalizacji chrzanowianie byli zespołem lepszym. Grali skuteczniej w ataku i dzięki paru dobrym interwencjom Marcina Górkowskiego szybko wyszli na kilkubramkowe prowadzenie. W szóstej minucie gospodarze wygrywali już 4-1 i powinni prowadzić wyżej, ale nie udało się im wykończyć kilku kontrataków. Po kwadransie gry młodzi szczypiorniści PMOS-u wygrywali już 11-7 i systematycznie budowali przewagę. Krakowianie, świadomi jaka jest stawka tego spotkania, zaczęli grać wyżej, próbując zmusić gospodarzy do błędu. Taka gra przyjezdnych sprawiła, że gospodarze w końcówce pierwszej połowy zaczęli łapać kary i dwuminutowe wykluczenia. Mimo przewagi szczypiorniści Kusego nie byli w stanie zniwelować strat i na przerwę podopieczni Pawła Rokity schodzili przy prowadzeniu 16-11. Po zmianie stron przyjezdni próbowali atakować, ale ich rzuty były nieskuteczne i gospodarze kontrowali. Przewaga PMOS-u rosła i w 34 minucie zawodnicy w żółtych koszulkach wygrywali już 19-11. Trener Kusego prosił o czas, chcąc uporządkować grę swoich podopiecznych. Krótka przerwa na wiele się nie zdała i krakowianie chwilę później złapali dwa dwuminutowe wykluczenia i musieli grać w znacznym osłabieniu. W 38 minucie gospodarze prowadzili już 10 bramkami 22-12. Dużą rolę w zbudowaniu tak wyraźnej przewagi odegrał Marcin Górkowski, który bronił tego dnia doskonale, wielokrotnie ratując chrzanowian przed utratą bramki. Na 15 minut przed końcem spotkania PMOS utrzymywał bezpieczną różnicę i prowadził 26-15. Duża przewaga sprawiła, że gospodarze się rozprężyli i zawodnicy Kusego zaczęli odrabiać straty. W 56 minucie przegrywali już tylko 7 trafieniami i zapowiadała się emocjonująca końcówka. Na pół minuty przed końcem przy prowadzeniu 30-24 dla chrzanowian goście byli w posiadaniu piłki i atakowali. Szczęśliwie dla gospodarzy po raz kolejny niezłą interwencją popisał się Górkowski. To zawodnicy PMOS-u mogli świętować awans do ćwierćfinałów Mistrzostw Polski.